Cześć, tu Kasia z Great Way School. Pytaliście nas ostatnio, jak wygląda proces rekrutacji do szkoły ponadpodstawowej i na to właśnie pytanie postanowiłyśmy odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Na początku powiemy o tym, jak ten proces wygląda od strony formalnej, ogólne zasady rekrutacji, później co jest brane pod uwagę i na końcu najważniejsze chyba dla Was, jak przeliczać punkty. Zostańcie z nami. Po zakończeniu szkoły podstawowej masz do wyboru trzy ścieżki. Po pierwsze, możesz wybrać liceum ogólnokształcące, które trwa cztery lata. Po drugie, szkołę branżową, która trwa trzy lata lub technikum, które trwa pięć lat. Pamiętajcie proszę, że wybór szkoły branżowej nie zamyka Wam drogi do zdania egzaminu maturalnego, dlatego że po jej ukończeniu możecie pójść do szkoły branżowej drugiego stopnia lub dokończyć swoją edukację w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych. No dobra, to teraz rekrutacja. Pierwszy krok, jaki należy wykonać, to należy złożyć wniosek o dostanie się do wybranej szkoły. Dzieje się to najczęściej elektronicznie i w systemie wybieracie sobie szkoły, do których chcecie się dostać. System od razu odznacza sobie tę szkołę, do której chcecie się dostać w pierwszej kolejności, czyli tą szkołę, na której Wam zależy najbardziej. Taka szkoła jest nazywana szkołą pierwszego wyboru. Następnie, to się dzieje w maju najczęściej. Następnie również w maju odbędą się takie tak zwane sprawdziany predyspozycji, czyli jeżeli chcecie się dostać do szkoły, która ma silnie określony profil, na przykład sportowy, lub e, szkoły, w których są oddziały dwujęzyczne, wy chcecie się dostać do takiej szkoły, albo szkoły o bardzo silnym ukierunkowaniu, na przykład Liceum Staszica w Warszawie jest szkołą e, matematyczną, dlatego w tych szkołach e, odbędą się sprawdziany predyspozycji czy sportowych, czy kompetencji językowych, czy zdolności matematycznych. Następnie czekacie cierpliwie do końca roku szkolnego, bo wtedy otrzymacie od dyrektora świadectwo ukończenia szkoły podstawowej oraz wyniki egzaminu ósmoklasisty na piśmie. I teraz, co należy zrobić w ostatnim tygodniu czerwca? Skopiować te dokumenty, potwierdzić w Waszej szkole, że to <laughs> są właśnie dokumenty prawdziwe, zgodne z oryginałem. Pani musi Wam podstemplować i podpisać. I z kopiami tych dokumentów udajecie się do szkoły pierwszego wyboru i tam te dokumenty składacie. I znowu cierpliwie czekacie, ponieważ w tym czasie następuje weryfikacja, czyli szkoły ponadpodstawowe sprawdzają wszystkie wnioski, porównują wyniki, o tym powiem za chwilkę, jak przeliczają to na punkty.
I pokazują Wam listy osób zakwalifikowanych oraz niezakwalifikowanych. Bardzo Was proszę, nie panikujcie w tym momencie, jeżeli nie znajdziecie się na takiej liście osób zakwalifikowanych, dlatego że to jest pierwsza lista i najczęściej, w zasadzie to raczej na, na pewno zdarzy się tak, że nie wszystkie osoby, które się znalazły na liście zakwalifikowanych, potwierdzą w późniejszym czasie, że faktycznie do tej szkoły chcą chodzić, także cierpliwości. Może jeszcze się dostaniecie do tej szkoły. Po ogłoszeniu list zakwalifikowanych osób, to się dzieje wszystko w połowie lipca. Jeżeli zobaczycie, że och tak, dostałem się do szkoły pierwszego wyboru, bierzemy do rączki oryginały, oryginał świadectwa i oryginał em, wyników egzaminu ósmoklasisty oraz wszystkie inne wymagane dokumenty, o których Was poinformuje dyrektor tej szkoły, i idziecie do tej szkoły i mówicie tak, potwierdzam. Ten proces nazywa się potwierdzeniem woli, czyli jeszcze raz musicie powiedzieć tak, chcę do tej szkoły chodzić. Po tym etapie szkoły wywieszają listy osób, które się dostały już oficjalnie do, do danych szkół. Ale uwaga, to też nie jest jeszcze nic ostatecznego, dlatego że em, prawdopodobnie też nie wszyscy potwierdzą chęć chodzenia do tej szkoły, więc ta rekrutacja ma kolejny etap i kolejny do momentu, kiedy wszyscy z danej listy nie zapełnią wszystkich dostępnych miejsc w danym liceum lub technikum lub szkole branżowej. Także ten proces może trwać nawet do końca sierpnia, więc warto trzymać rękę na pulsie i po prostu nie rezygnować po pierwszej takiej informacji, że nie ma Was na pierwszej liście, bo być może dostaniecie się za drugą rekrutacją lub za trzecią. Czego Wam oczywiście z całego serca wszyscy życzymy. Do końca lutego wszyscy dowiecie się od dyrektorów szkół, do których chcecie się dostać, o następujących rzeczach. Po pierwsze, jakie przedmioty będą brane pod uwagę podczas rekrutacji do konkretnych oddziałów, czyli po prostu klas w danej szkole. Przypomnę Wam, że zawsze są to oceny z czterech przedmiotów. Obowiązkowo z języka polskiego, każdy z Was musi się starać, żeby tą ocenę mieć jak najlepszą, bo zawsze jest ona punktowana. Ocenę z matematyki e, i dwa przedmioty, o których decyduje dyrektor do danej klasy, w zależności od profilu, czy jest to tam matematyczno-geograficzna, no to wtedy będzie geografia, czy biologia, czy chemia, w zależności od tego, jaką klasę chcecie sobie wybrać, jaką przyszłość dla siebie widzicie, z tych przedmiotów musicie cisnąć oceny, żeby były jak najwyższe. O tym, jak one będą punktowane, powiem Wam za chwilkę. Dyrektor poinformuje Was również o tym, jaki sport, jeżeli będzie w danej klasie, czyli na W F-ie, na jakim sporcie będziecie się skupiać oraz jaki drugi język będzie w tej klasie nauczany. Dla wielu z Was jest to również istotna informacja, więc warto to oczywiście śledzić.
E, I ostatnia rzecz, e, dyrektor poinformuje, kiedy będą sprawdziany predyspozycji, o których mówiłam. Te sprawdziany oczywiście nie są w każdej szkole i do każdej klasy, natomiast jeżeli celujecie w klasę sportową, jeżeli celujecie w klasę mm, dwujęzyczną, to na pewno takie sprawdziany predyspozycji się e, odbędą. Jak przeliczać punkty? Jeżeli zdajesz egzamin ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym lub dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to zdajesz ten egzamin z trzech przedmiotów: z języka polskiego, z matematyki oraz języka obcego. Wynik podawany jest w procentach, czyli mamy zakres od zera do stu. I teraz wynik, jaki otrzymacie, należy pomnożyć odpowiednio z języka polskiego i z matematyki razy zero przecinek trzydzieści pięć, natomiast wynik z języka angielskiego razy zero przecinek trzy. W ten sposób, dlaczego takie liczby często, często mnie pytacie? E, dlatego, że jak dodacie sobie te liczby, no to wyjdzie razem jeden z tych procentów, więc e, wynik, jaki otrzymacie po przemnożeniu, będzie się e, zawierał od zera do stu punktów, które możecie maksymalnie otrzymać z egzaminu ósmoklasisty z tych trzech właśnie przedmiotów. Jeżeli zdajesz egzamin ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku lub w kolejnych latach, no to zdajesz już go z czterech przedmiotów: z języka polskiego, z matematyki, z języka obcego oraz jednego wybranego dodatkowego przedmiotu. Tutaj przelicznik jest troszkę inny, czyli wyniki z języka polskiego i z matematyki mnożycie razy zero przecinek trzy, a z języka obcego oraz z jednego wybranego przedmiotu mnożycie razy zero przecinek dwa. Tak jak widzicie, jest to bardzo istotne, jak wiele punktów zdobędziecie na egzaminie ósmoklasisty z języka angielskiego, dlatego jeżeli chcecie zwiększyć swój wynik, to my jesteśmy dla Was. Możecie oglądać nasze filmiki na YouTubie, z nich możecie się bardzo dużo rzeczy dowiedzieć o tym egzaminie. Zachęcam Was również do pobrania, zupełnie bezpłatnie oczywiście, strategii egzaminacyjnych, które pozwolą Wam jeszcze lepiej ten egzamin zdać. Link do pobrania znajduje się w opisie tego filmu. A teraz już spieszę z powiedzeniem Wam, jak są przeliczane na punkty inne rzeczy poza egzaminem ósmoklasisty. No więc, po pierwsze, tak jak już powiedziałam wcześniej, są to te cztery oceny ze świadectwa i one są punktowane następująco. Uwaga, jeszcze tablica. Proszę bardzo. Oceny od szóstki do dwójki. Oczywiście wiadomo, że jeżeli otrzymacie ocenę niedostateczną, to nie zdajecie, czego nie przewiduję. Żaden z Was na pewno nie będzie w takiej sytuacji. Eee, celujący, szósteczka osiemnaście punktów, za piątkę dostajecie siedemnaście punktów, za czwóreczkę czternaście, trójka osiem i dwójka dwa punkty. Czyli patrzycie sobie na oceny z języka polskiego i z matematyki, ciśniecie, żeby były jak najlepsze w tym roku, oraz z dwóch dodatkowych przedmiotów, które szkoły Wam powiedzą, że właśnie z tych przedmiotów będziecie punktowani w danym liceum i w danym oddziale, do którego będziecie się chcieli dostać, czy w technikum, czy w szkole branżowej. Także trzymamy kciuki, żeby te oceny były jak najlepsze. Kolejną rzeczą, z której możecie dostać punkty, jak możecie jeszcze bardziej zwiększyć swoje szanse na dostanie się do wymarzonej szkoły, jest wolontariat lub wszelka działalność na rzecz szkoły i za tą działalność możecie dostać trzy punkty. Oczywiście punkty otrzymujecie również za osiągnięcia w zakresie sportowym lub olimpiad przedmiotowych. Lista tych wszystkich aktywności, tych wszystkich olimpiad, za które możecie dostać dodatkowe punkty, które będą wpisywane na świadectwie, zostanie również opublikowana. I za to możecie dostać, jeżeli braliście udział w jednej olimpiadzie lub w jednych zawodach, możecie dostać maksymalnie dziesięć punktów, w zależności od tego, jaki był to poziom, czy wojewódzki, czy krajowy. No i oczywiście, czy jesteście laureatem, czy jesteście, na którym, które miejsce zdobyliście, krótko mówiąc. Jeżeli braliście udział w więcej niż jednej olimpiadzie, no to maksymalnie możecie otrzymać osiemnaście punktów za taką pozaszkolną działalność, pozaszkolne konkursy. Ważne jest również to, że laureaci takich olimpiad czy zawodów sportowych na odpowiednim poziomie, czy poziomie wojewódzkim lub wyżej, dostają się do szkoły z automatu, <laughs> można powiedzieć, czyli mają zapewnione miejsce w szkole, którą wybiorą, więc na pewno jeżeli jest jakiś przedmiot lub jakiś zakres materiału, który, w którym jesteście naprawdę dobrzy, to z pewnością warto w takich olimpiadach czy w takich zawodach brać udział. O matko, ile tego! <laughs> Pomyślicie sobie pewnie, ale spokojnie, nie stresujcie się, to wszystko nie jest takie straszne, na jakie wygląda. Każdy Was przeprowadzi przez ten proces, każdy Wam pomoże, jesteśmy my, są nauczyciele, są rodzice, więc macie tutaj nasze ogromne wsparcie. Pamiętajcie również, że jeśli chodzi o takie strategie i takie przygotowanie się mentalne do tego egzaminu, to bardzo ważną rzeczą, informacją jest to, że punkty z tych wszystkich rzeczy, o których mówiłam, one się sumują. Nie jest ważne, co z czego zdobyłeś te punkty, więc jeżeli czujesz, że matematyka nie jest Twoją najmocniejszą stroną i ciężko Ci przychodzi zdobycie każdego kolejnego punkcika, to warto zainwestować w coś, co umiesz lepiej. Jeżeli język angielski zdajesz na siedemdziesiąt procent, jeżeli czujesz, że łatwiej Ci będzie pocisnąć ten angielski i zdobyć z niego dziewięćdziesiąt procent, to idź w to, ciśnij angielski, bo łatwiej Ci będzie wtedy w krótszym czasie zdobyć tę większą liczbę punktów bardziej efektywnie, tak? Więc zachęcamy Was do tego. Kupcie nasz kurs, który dla Was przygotowaliśmy, który przygotowuje do egzaminu ósmoklasisty. Link do kursu w opisie. I chciałabym jeszcze raz powtórzyć, żebyście się nie stresowali. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, piszcie je w komentarzach. Na pewno odpowiemy Wam lub w taki sposób lub inny, to znaczy odpowiemy na komentarz lub jeżeli będzie dużo zapytań podobnych, to na pewno nagramy dla Was filmik, który Wam wszystko wyjaśni. Jesteśmy tutaj, żeby Wam pomóc i ułatwić ten egzamin na tyle, na ile to jest możliwe. Jeżeli te rzeczy, które przygotowujemy dla Was, są dla, na, są dla Was jakoś istotne, są dla Was pomocne, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Daje nam to bardzo dużą satysfakcję i motywację do dalszej pracy, do dalszego wspierania Was, do dzielenia się naszą wiedzą. Zostańcie z nami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!